Better Call Saul, Better Call Saul. You have a problem? Better Call Saul.
And that's why I fight for you, Albuquerque.
Better call Saul.
Nie oglądałem.
I'm so far beyond you!
Nie oglądałem. Cześć, Karol. Zobaczmy, zobaczmy. trzydzieści sześć sześć. O, widzisz, przy tobie zdrowieje.
Nie, ja cię osłabiam. <laughs> Bo miałeś, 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 miałeś point, point tu więcej, nie?
trzydzieści sześć sześć. Nie no, wracam do idealnej temperatury. No i wracam stary do siebie teraz.
No. Nie, czyli ja cię osłabiam.
Stary, w piątkowym odcinku już będę miał normalny głos, jak się okazuje.
A powiedz mi, Włod.
No, <laughs> nie, nie, nie muszę.
Nie, powiedz mi, Włod.
Na kogo będę głosował? Nie, nie muszę ci mówić, Karol.
Na Giertycha.
A, w tym w ogóle ja jednak zmieniam.
Zmieniłeś zdanie, wiem.
Tak, ja na pana Marka Jakubiaka jednak będę głosował. Albo na Adriana Zandberga, jeszcze nie zdecydowałem.
Okej. Czekam, aż powiesz, że na Krzysztofa Stanowskiego.
Ojczyzna nasza znalazła się nad przepaścią.
Kurwa, w zeszłym tygodniu było na Krzysztofa Stanowskiego, ziomek. Mówiłem w zeszłym tygodniu, że na Krzysztofa Stanowskiego.
Nie, na Karola Nawrockiego było, nie?
Tak! To było jeszcze wcześniej.
A widziałeś, że Krzysztof Stanowski ma tylko trzy procent? dwa przecinek dziewięć, nie, nie, nie dziesięć, dwadzieścia.
Widziałem, ale szczerze widziałem. I powiem ci, jesteś, myślałem, że będzie większy, ale no niestety trochę to może wynikać z faktu, że trzydzieści parę procent w ogóle go nie, nie, nie rozpoznaje.
No i co? No dobra. Nie, nie no.
Ale ja ci chciałem zapytać o...
Po, nie, ja cię chciałem zapytać, ile podpisów zebrałeś na Krzysztofa Stanowskiego?
Ale... <clears throat> Ale na... Ale, ale wybacz mi, stary.
Czy pobrałeś kartę w ogóle? Nie zebrałeś ani jednego, widzę po oczach.
Czy, a że podpisu dla pana Krzysztofa no nie zebrałem.
Podpisu na Krzysztofa Stanowskiego. Ty antypolaku, ty.
Ja antypolaku?
Ty antypolaku, ty.
Przecież mam znicz polski nawet.
<laughs> No, przyśmiewczo.
Mhm.
Czy ty wiesz, że nasz Marcin, nasz gitarzysta Marcin, z którym ty się znasz już w ogóle, masz już numer do niego, tak?
Marcin. Gitarzysta, no. No Marcin Patrzewicz.
Masz numer do niego?
Ziomek.
Masz numer do telefonu do niego?
Yy, no.
No.
No mam, już podaję. Podaję, to jest pięćset.
Nie interesuj, bo kociej mordy dostaniesz.
I wiesz, że on ma konkurencję?
A on ma numer do Madonny, przypominam.
No. Wiesz, że on ma konkurencję?
Ale polską? Bo jak nie pol...
Nie, zagraniczną.
No to nie jest konkurencja, to są... On... I myślę, że on by się zgodził.
Przypadkiem odkryłem na YouTubie.
Dawaj.
Ale to teraz na taką fazę mam od wczoraj.
Nie, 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 tu jest linia podziału. No nie, no ja wybieram Marcina, no mam prawo do, do, do tego, żeby wybrać Marcina.
Ja tylko po- nie powiedziałem, że jest lepszy od Marcina, powiedziałem, że ma konkurencję.
Nie. Pff, dla mnie nie ma konkurencji nadal. Bo ja tu nic nie słyszę, ja nie słyszę muzyki teraz.
No ale słuchaj.
Nie, jest cicho.
Uspokój się!
Przecież to jest w ogóle nie ta półka skilla. Moim zdaniem. Znaczy ja rozumiem, że robi przeróbkę. Jest spoko.
No bo nie wszystko, co jest bardziej skomplikowane, jest piękniejsze. W prostocie też jest...
No... Tak, a to nie jest jego kawałek.
A Marcin też ma dużo coverów.
<laughs> W sensie... Ale jego płyta jest oparta o jego kawałki.
Ale mi bardziej chodzi o to, że, że gra podkręcając struny, bo takiego czegoś nie widziałem.
No. A, to mi się to podoba. Eee. Naprawdę? To przecież nawet jakiś, wiesz...
No, patrz.
No, no tak, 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 czaję, czaję.
I że, i że nie rozstraja je, że wie, ile trzeba podkręcić.
No bo to, no wiesz, ile to jest pod obrotu, nie, na gitarze, no stary. Siedzisz osiem godzin na gitarze, no wiesz, ile to jest kurwa...
Nie. Nie, masz rację. Jest gitara, ja ci dam.
No nie, no Włod, ale mówimy o ludziach, którzy trenują po kilka godzin dziennie. Wie, ile to jest obro...
A może on nie trenuje kilka godzin, tylko na przykład naturalnie się urodził tak.
Nie, no okej.
A tu jest, a tu jest w wyższym kluczu.
Ja nie mówię, że, ja nie mówię, że ja bym tak potrafił, dawaj.
Ja wybieram Marcina, kurwa, dziesięć na dziesięć razy, przepraszam, ale... No nie, no nie, no nie, no jak?
Ale ty jesteś jak... Ale to nie jest tak, że... Ale to jest...
Ale przecież mogę, chyba mogę mieć twoją opinię.
Nie no jasne, że tak, ale...
No, to wybieram Marcina, sto procent.
Ale nie, ale nie masz tak, że... Ale w sensie, ale yy, nie masz, nie masz problemu.
Ale bardziej mi się podoba granie Marcina też, żeby była jasność.
A, no, no.
Nie, naprawdę mi się bardziej podoba. Nie, ale wiesz, ale właśnie ja, ja u Marcina...
Czekaj, chciałem jeszcze... O, jeszcze tu my, my new favorite riff. Patrz, jaki jest teraz nabity.
A zresztą Marcin, ale zresztą Marcin też kręci kluczami przecież, ziomek.
Nie no, Marcin, Marcin...
Nawet w tej wstawce, włącz impo. Poczekaj. Wiesz, te, to on nie robił tego, on robił, wiesz, swój patent, więc też coś takiego robi, nie? I też wrócił do stroju.
Znaczy ja nie, ja nie, ja nie mówię, że Marcin nie jest lepszy technicznie.
No. A ja mówię. Nie, no jest lepszy technicznie, no co ty? sto procent.
E, e, że nie jest lepszy, no, że, że jest, no, że jest, no.
A, dobrze. Jest, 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 nie, no sto procent jest lepszy technicznie.
No to nie chodzi tylko w życiu to bycie lepszym technicznie, no po prostu...
No ja rozumiem.
Jak Marcin zagra Chaos Whisper, to też mi się będzie podobało prawdopodobnie, bo mi się chyba kawałek po prostu podoba.
Ale ja... <gasps> Wyszedł już zwiastun tysiąc sześćset siedemdziesiąt.
O. Czekałem. Nie, nie.
Nie? Naprawdę?
Ja nie skończyłem pierwszego sezonu.
Nie skończyłeś pierwszego sezonu tysiąc sześćset siedemdziesiąt?
Idź się wyspowiadaj z tego pomysłu.
No.
Naprawdę? Nie jesteś prawdziwym milenialsem.
Nie widziałem. Polakiem?
Polakiem jesteś, ale naprawdę?
Oła! Oła, kur... rzeczywiście!
Jeszcze jedną rzecz chyba ci chciałem pokazać. Specjalnie dla ciebie. Widziałeś to?
Jest mi to znane story, tak.
Jest ci to znane?
Oczywiście, że tak. Ziomek, mam korgi.
Bo to jest twój pies.
Ziomek, mam korgi, wyświetlają mi się TikToki z korgi cały czas.
Tylko że wiesz, że to nie jest przypadek, tylko on autentycznie steruje lewo, prawo i potem jak...
Tak. Tak, tak, ziomek, ja widziałem psów na desce bardzo dużo. I też nie mogę uwierzyć, jak one to kuźwa robią, ale w sumie mają cztery łapy, nie?
Je... No, no ale jak tu skończy, to on się potem odpycha i jedzie dalej.
Więc jest im łatwiej. Tak, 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 tak.
I jego to cieszy.
No, no ziomek jedzie na desce, nie?
I o, i teraz się obrócił intencjonalnie.
A, cze a czemu, czemu pies się nie ma cieszyć, jak jedzie na desce? Że to jest...
Bo nie widziałem nigdy psa jeżdżącego na desce.
No, a widziałeś kiedyś psa, który się cieszy?
O, stary, patrz, cześć, cześć, cześć.
No.
On jeździ lepiej niż ty na desce.
Ciach, ciach, ciach. No w chuj.
Ale ma cztery łapy, wydaje mi się, że łatwiej.
Ziomek, on po tych schodach zjechał, to byś też nie zjechał po schodach.
Wydaje mi się, że na czterech łapach jest łatwiej ustać na desce niż na dwóch nogach.
On jest psem, Włod. <laughs>
Czy w ogóle pan coś słyszał? Wie pan, o co chodzi? Bo nie do końca wiadomo, o co chodzi z tym zjawiskiem.
Nie wiem właśnie, o co chodzi.
A, jeszcze to znalazłem.
Widziałem, widziałem.
Dobrze gość to robi.
Śmiechłem, dobre, dobre, dawaj. Obejrz jeszcze raz.
Naprawdę byłem pod wrażeniem.
Dobry Patryk, dobry Patryk, no.
Milionów dolarów. Powiedz mi, ile ty z tego realnie zarobiłeś?
Generalnie w wieku osiemnastu lat nie miałem co jeść.
Lat.
Później jeszcze napisałem scenariusz do takiego nieudanego reality show i od tamtej pory udaje mi się no żyć. Natomiast przez to, że ja pracowałem od trzynastego roku życia, to ten etap sodówki no pojawił
No.
Naprawdę dobry.
się troszeczkę u mnie później.
Dobry, dobry, dobry.
No i ja miałem takie momenty, że chodziłem po prostu po pubach, po kasynach i jedyne, o czym marzyłem, to wylecieć w kosmos i spotkać się z Absolutem.
<laughs>
<laughs> Naprawdę dobre.
Dobre, dobre, tak, dobre, dobre. Szanuję jako...
Patrzyłem inne na tym kanale i nie, nie widziałem tak dobrych, ale to naprawdę dobre.
No, nie są tak dobre? Dobre, jako...
Generalnie jak miałem osiemnaście lat.
Jako, jako człowiek, który spędził jednak już kilka godzin w jednym pokoju z Patrykiem Vegą, stwierdzam, dobre.
Aha.
Ze względu na no, fryzurę.
No dobrze, drodzy Państwo, czy lubicie pizzę hawajską? Tak mi powiedzcie. Ja wczoraj wieczorem zjadłem pizzę.
Uuu, kiedy jadłeś hawajską, szczerze, ostatnio?
Nie, hawajską nie, zwykłą pizzę jadłem. W ogóle polecam Państwu bardzo serdecznie pizzerię w Krakowie.
Jaką jadłeś pizzę?
Jeśli ktoś nie zna.
No.
Tutti Santi się nazywa.
Przecież to jest sieczka.
To jest sieczka.
Ale mu pan powiedział.
Aha.
No, Tutti Santi Warszawa, kurwa. No, Włodek, Włodek, Włodek.
Eee.
Ach, ten Włodek.
Byliśmy właśnie, byliśmy na Zakopiance, bo tam, tam wiesz, musieliśmy coś z mieszkaniem pozałatwiać i, i pomyślałem sobie, co dobrego może być na Zakopiance, no nie?
Włodek.
<laughs>
No, droga do Zakopanego.
Na przykład. I ma dobrą ocenę, ma cztery siedem.
Franczyza.
No, a widzisz, ma cztery siedem na Google Mapsach w Krakowie. I sobie myślałem, no nie spodziewasz się, że knajpa na Zakopiance koło Carrefoura y, będzie top.
Nie, to jest kit. To nie jest wyznacznik. To nie jest wyznacznik. To jest właśnie bardzo takie po okładce czytanie.
No właśnie. No właśnie, no właśnie, no właśnie.
No.
A, je, a jest dobre. I był wtorek wieczór.
I było full.
W trakcie ferii, czyli kiedy w Krakowie nie ma ludzi.
I było full.
I byliśmy czwarci w kolejce normalnie, stary. osiemnastej.
Do czekania.
Tak, tak,
Do stolika. Żeby poczekać, aż dopiero dostaniecie stolik.
tak.
No.
We wtorek, stary, na feriach. W, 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 na Zakopiance. Myślałem, kto tu w ogóle przychodzi?
No, a pamiętasz, że są tam też ludzie, którzy właśnie jadą do Zakopanego?
A full.
Robią sobie... A, to zjedzmy jeszcze w Tutti Santi.
Nie, nie znajdziesz tego, nie znajdziesz tego. Musisz wiedzieć, stary.
Ile jest w Krakowie Tutti Santi? Zobaczmy.
No jedno chyba.
Nie, Czyżyny jeszcze są.
O, o, okej.
I Zakopianka, więc są dwa.
Ale że to sieciówka, to, to mnie rozbroiłeś, myślałem.
Nie, to nie jest, to nie jest, to nie jest sieciówka per se, tylko to jest franczyza.
Franczyza. Franczyza. W każdym razie, dlaczego o to pytam?
Eee, no tak jak Dominion przecież, nie?
Dlaczego o to pytam?
Kiedyś było. Tylko lepsza.
Dlaczego o to pytam? No dlaczego o to pytam?
No właśnie. Dla, dlaczego to pytasz?
No właśnie, dlaczego? Dlatego, że, bo ja nie wiem, czy w Tutti Santi masz tu menu?
I tak, no właśnie, dlaczego?
Zobacz, czy Tutti Santi oferuje.
Zwykle na, zwykle na stronach jest menu, no.
Zobacz, czy oferują pizzę hawajską.
Salami pikante, b, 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 b. Nie ma. Nie widzę, że była.
No właśnie, no widzisz. I, i po tym poznasz dobrą knajpę.
Nie ma, nie dodają ananasa. Że co?
No, że nie ma hawajskiej. Wielka Brytania. Chcesz zjeść pizzę hawajską? Musisz zapłacić za nią fortunę. Dawaj, potworze.
Pisał wprost kropka p l.
szesnasty. W jednej z restauracji w angielskim Norwich, Norwich, miłośnicy pizzy hawajskiej muszą przygotować ten niemiły wydatek.
Mhm.
W sensie dadzą ci tę pizzę hawajską, ale musisz za nią zapłacić sto funtów.
What? Ach, nic lepszego, ni, nic, dar, darmowa reklama.
Jeśli naprawdę tego pragniesz, jeśli naprawdę tego pragniesz, to możesz ją mieć za sto funtów.
Mhm, mhm.
Może jeszcze do tego szampan.
Mm.
Dawaj, potworze.
A może jeszcze w mordę dać mogę dać.
Nie cierpię ananasa na pizzy, przyznaje właściciel, współwłaściciel lokalu.
Mm.
Podobne zdanie ma jego szef kuchni.
To jakby go nie, nie, nieprawda, jakby naprawdę nie cierpiał, to by nie miał w menu po prostu. Nie idziesz na przykład do McDonalda na steka i się nie wkurzasz i za tysiąc dolarów więcej nie zrobią ci tego steka.
Stary, były,
To jest ta różnica pomiędzy marketingiem a prawdziwym byciem sobą.
były, były sondaże już na ten temat w Wielkiej Brytanii.
<clears throat> No.
osiemdziesiąt cztery procent Brytyjczyków lubi pizzę, a osiemdziesiąt dwa procent lubi, lubi ananas.
Co jest z tymi szesnastoma procentami?
Tylko pięćdziesiąt trzy procent akceptuje połączenie tych dwóch składników. Natomiast czterdzieści procent, od czterdzieści jeden procent przyznało otwarcie, że nie znosi ananasa.
Czyli tak jest większość. To jest większość. To jest większość. No ale większość jest okej. I poza tym to jest bzdura, ponieważ ja teraz nie będę się określał... Opuść na sekundkę Makłowicza, on, znasz Makłowicz?
Fiu, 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 pycha?
Nie, Makłowicz o hawajskiej. Przecież Makłowicz się wypowiedział już.
Szymon Zajączkowski.
E.
Panie Robercie, dlaczego ten ananas nie na pizzy?
No bo pizza, pizza, Italia, a ananas to Italia?
To nie jest to wideo. Wypowiedział się więcej niż raz.
Nein, scheiße.
Okej, niech będzie. A cofnij?
No bo nie.
To drugie wideo puść.
Równie dobrze można sobie kiszoną kapustę położyć na pizzę.
Można.
Można, można. Może być nawet dobra, tylko że to z pizzą nie ma nic wspólnego.
Można. A tu mówi, że jedzcie pizzę. Nie, zobaczmy. Makłowicz przeczy Makłowiczowi. Trzecie wideo.
Nie, on... A...
Trzeci wynik. Popatrz, Makłowicz przeczy Ma- Makłowiczowi. Proszę bardzo. Donosi lekkostronniczy. Bardzo proszę.
Przepraszam, ale wszystko jest na żywo, na gorąco, nieudawane.
Dzisiaj mam dobry dzień. Jedzcie pizzę z ananasem. Normalnie bym wam powiedział coś po włosku.
Dziękuję bardzo. Odkryliśmy hipokryzję.
Ale widzisz, normalnie bym wam powiedział, że nie.
Odkryliśmy hipokryzję Roberta Makłowicza. W poniedziałek tak, we wtorek nie.
Czy wiesz.
Czy to się nagrywa, kurwa, debilu?
W każdym razie.
Tak.
Sam Papadopoulos, e, powszechnie uważany za wynalazcę pizzy hawajskiej.
Panopoulos.
Wiem, ale mi greckie nazwiska zawsze się kojarzą, Papadopoulos. Wprowadził to danie...
To był ten pika, piłkarz, nie?
Tak. Wprowadził to danie w latach sześćdziesiątych. Czyli to nie jest takie, wiesz, stare. Ale ja nie mam problemu z tym, że ktoś je pizzę z ananasem, tylko po prostu nie każcie mi jeść.
No, też nie wiem.
Ale, ale no, no, nie...
Naprawdę? Bo pizza z ananasem ma dobre podwaliny. Ja rozumiem też to, co pan Robert mówi, pan, pan Makłowicz, że chodzi o to, że jest pewna esencja potrawy i esencją pizz, potrawy, która się nazywa pizza, jest to, że tu ma być placek, ma być pomidor, ma być yy, włoska szynka ewentualnie i tak dalej.
Że co, że jest różnorodny smak? Już? No. No. Tak.
Natomiast jeżeli robimy tutaj sytuację, w której dodajemy coś, co jest zupełnie spoza kręgu kulturowego pierwotnie powstającej pizzy, to już robimy fusion pewnego rodzaju.
No właśnie, właśnie o to chodzi. Właśnie, dokładnie.
Natomiast podstawa smakowa pizzy hawajskiej jest dobra, bo to jest połączenie słodkiego ze słonym.
Szynkę.
To jest najsmaczniejsze połączenie. W sensie to jest połączenie, które jest nieoczywiste, ale które smakuje wielu.
Poczekaj, poczekaj. A dlaczego pizza hawajska nie powstała?
Lubisz słony, lubisz słony karmel?
Dlaczego pizza nie powstała w Hawajach? Skoro to sam Papadopoulos, urodzony w Grecji, wyemigrował do Kanady, gdzie z braćmi wprowadził restaurację. Gdzie tu jest Hawaje w ogóle? A,
Może po prostu ananasy im się kojarzą z Hawajami.
ale ktoś jest, mieszka na Hawajach, to nie ma problemu z tym, że ta pizza się nazywa hawajska.
To nie jest cultural appropriation?
Na przykład właśnie. Jest.
Hmm, no, no właśnie nie.
No jest. Jest.
Jest.
No jest. Nie, właśnie, bo byłoby, gdyby faktycznie tam jedli taką, a nie jedzą chyba.
Ja myślę, że na, Hawaj, na Hawajach na pewno jest pizza hawajska.
Trzeba czata G P T zapytać. No widzisz? Znowu piszę ten. Nie ma jednoznacznej...
No właśnie, nie wiem, no właśnie, no, no.
No, to czemu, czemu nazywa się hawajska?
Jezus Maria, jeżeli ludzie faktycznie wpisują takie prompty w chat G P T, to nic dziwnego.
Am I a joke to you?
O!
Sam Papadopoulos użył ich do...
To jest ciekawe. Nazwa pizza hawajska pochodzi od marki ananasów w puszkach o nazwie Hawaiian, które sam e, Papadopoulos użył podczas eksperymentowania z nowymi smakami w swojej restauracji.
No widzisz. L S bawi i uczy.
Znaczy ja wiem, nie, nie bardzo, ale...
No, ja tylko...
Popatrz na mnie. Ty wiesz, że ja...
Wyglądasz jak prawdziwy Polak.
Wyobraź sobie, że pokażę ci pistolet za chwilę, dobra? Ty wiesz, że ja mógłbym cię tutaj zastrzelić i nikt by się nie przejął.
Yy, Mon by się przejęła.
Czyje to słowa? Prawdziwej postaci. Nie Daria.
Ale to nie do mnie tak.
Na komisji?
Nie. Zacytowane przez premiera w stronę premiera podczas debaty telewizyjnej.
W Polsce oczywiście.
Lech Wałęsa i Donald Tusk i Jarosław Kaczyński.
Mm, później. Mm, do. Tak jest.
I kto to powiedział?
No to zobaczmy.
Jarosław Kaczyński.
Zobaczmy. No.
Proszę o film!
Wiele lat temu w Sejmie, w windzie sejmowej, pan był wtedy szefem P C i chodził pan z bronią. Z bronią krótką, nie wiem dlaczego do dzisiaj, nie rozumiem tego. I kiedyś spotkaliśmy się w windzie w Sejmie. I pan wyciągnął broń i powiedział, dla mnie, dla mnie ciebie zabić to jak splunąć.
O, to jest jeszcze lepszy tekst przecież.
To później funkcjonowało.
Otóż po pierwsze nie było takiego wydarzenia, to jest prima.
Nie było.
Ma pan krótką pamięć, panie prezesie.
No mam długą i bardzo dobrą.
Panie przewodniczący.
Znany, jest, znany jestem z dobrej pamięci. Było kiedyś takie wydarzenie, ale zupełnie inne i oczywiście nie powiedziałem, że zabić go to jak splunąć. Tak w tych czasach miałem taki malutki pistolecik. Yy, yy, o, miałem, rzeczywiście miałem.
Chłop schodził z gnatem stary do Sejmu. Więc what?
No wiadomo.
Dla mnie?
Pamiętaj, nigdy się nie przyznawaj.
Odjebać cię teraz? No.
Złapią cię za rękę, mów, że nie twoja ręka. Znajdą twój pistolet, mów, że nie twój pistolet.
Nie no, przyznam się, że owszem, nosiłem taki ma...
Ale nie, powiedział, że...
Ale już to jest też takie dziwne, już powiedział, że nosił taki mały pistolet. Już trzeba było powiedzieć, kurwa, tak, chodziłem z koltem.
Kościół, szkoła, strzelnica.
Jeszcze chciałem się odnieść do czegoś, bo, bo jest zegarek, już trzydzieści minut dobija.
Proszę.
Mignął mi jakiś czas temu komentarz od nas na YouTubie, że weźcie tak, nie mówcie, że już trzydzieści minut i trzeba uciekać, bo to brzmi, jakbyście tam byli za karę.
No.
Otóż nie, nie, chodzi, nie, nie chodzi o to, że my tak, o matko, już musimy mówić.
A nie, w ogóle to nie jest to. <laughs> My byśmy mogli nagrywać więcej do jednego odcinka, tylko jesteśmy pracodawcami, tak.
Jesteśmy umówieni, jesteśmy umówieni z montażystami, bo, bo, bo wyobraźcie sobie, że po prostu jeśli by zostali czterdzieści, to jest więcej pracy dla nich, więc szanujmy się, szanujmy się nawzajem i, i dlatego Mati daje tego Michaela Scotta, bo, bo łamiemy nasze ustalenia.
Że dostają około trzydziestu minut materiału. Albo godzinę na przykład, nie? I to jest, i to jest naprawdę dużo więcej pracy, bo trzeba to obejrzeć, tak. No, a do tego... A do tego wyobraźcie sobie, że jesteście w pracy i, i umawiacie się z pracodawcą na, na osiem godzin pracy, a on mówi, no ale to już posiedź jeszcze pół godziny.
No właśnie, jest do szesnastej, a on tak... <laughs> Nie, i, i tak siedzi tak...
I teraz umówmy się, każdy pracodawca tak zrobił, nie?
I tak siedzi tak jak ty, no ale to gdzie ty się spieszysz?
No, a co ty tam w tym domu? No?
Ale czekaj, no ale czekaj, pogadamy jeszcze na przykład właśnie.
I co? I ty mu wtedy wyjmujesz Michaela Scotta, kurwa, pokazujesz?
Tak.
Nie, wyjmujesz normalnie pistolet i mówisz, ja dla mnie zabić tak splunąć.
<laughs> I mówisz, dla, dla, dla ciebie mnie zabić to jak splunąć.
No i...
A potem, a potem mówisz, nigdy tak nie powiedziałem.
I potem musisz sobie wejść na racket jobs kropka p l i poszukać nowej pracy.
I?
<laughs> Albo na Just Join I T, ale to oczywiście w czwartek najbliższy, bo tam będziemy mówić o przyszłości I T, pracy i wielu innych rzeczy, o tym już pewnie słyszeliście. Tymczasem, Włodeczku, bo tu już jest trzydzieści jeden minut na zegarze.
No ja, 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 ja ci powiedziałem, ja ci
No właśnie. My się z wami żegnamy, zobaczymy się jutro. Tymczasem trzymajcie się i bądźcie stronniczy.
lekko.